Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku lecimy z kolejnymi zadaniami trzeciego tygodnia, tym razem z zadaniami świątecznymi. Chciałem wam jeszcze przypomnieć, że macie możliwość wsparcia mnie przez kod twórcy w sklepie WazziGaming oraz opcję YouTube'a wsparcie. I zabieramy się na pierwszy ogień za zadanie Zbierz odbijajka ukryte w różnych miejscach mapy. Dobra. Zbieramy jajka obok kociego kącika. Tak one ślicznie wyglądają. Zbierz. Zbierz.
Je, 1 na 10.
2 na 10.
Kuź.
3 na 10. Ale lecą.
Się tak nie rozpędzaj.
O. Lecimy z następnymi. Kolejna miejscóweczka z jajkami. I następna miejscówka z jajkami.
No. Jeszcze Wazzi pokażesz.
Kolejna miejscówa z jajami. No na parzance. 4 jajka obok siebie.
Tylko szkoda, że mnie tam nie ma. Tych.
No. No i kolejne jajka mamy obok kuraka. Dobra, lecimy z kolejnym questem. Tym razem będzie to łowienie ryb w przylądku Dorsza, Zalewie Kajaków i Tajnej Twierdzy. Jak widzicie, wersja hard, zwykła wędka, złowisk. O, bierze puszka. No, na rybki, dawajcie, dawajcie. Pierwszy. Co jest? Już myślałem, że mi całego questa zaliczył. Drugi.
I puszeczka. Dobra, tutaj pewnie będzie ryba. O, proszę, jak wzięła z łowiska od razu. I za wolno. Znowu puszka. Nie wiem, same puszki w tej wodzie. O, chyba stado wilków jeszcze leci do mnie. I ostatnia. Czy zdążę przed strefą? Kolejna puszka. I jest ostatnia. No i misja zaliczona. Lecimy z kolejną misją. No i od razu robimy questa z kurczakiem. Chodź tutaj, kurczak.
Masz kurczaka?
Kurczak? Mam kurczaka. Wracaj, kurczak, bo spadniesz.
To weź go do mnie tak samo.
Pyk. Zgarnij kurczaka. I teraz...
Chodź z nim do strefy.
I mission completion. Dobra, już ci podaję kurczaka. Zgarnij go. Pyk. Leci do ciebie. No, kurczak! I lecimy z kolejnym questem, czyli zadaj obrażenia ze strzelb.
Dobij coś.
Jak tam ten kurczak się wydziera? O proszę, cała drużyna leci do ciebie. A. Drużyna A, podjeżdżają ciebie. Jestem. Czy oni mają jakiś jajeczny...
To ja strzelałem.
A, to ty masz takie coś.
Tak. Z botów. No,
No, trochę tych obrażeń poleciało.
patrz.
Aha, to jest to.
Wazzi, masz ten? Ile masz części mechanicznych?
6.
To wrzuć no. Po koleżeńsku.
Leci do nas ktoś. Czekaj.
Wiem, słyszę.
Aha.
Chciałem spazika zrobić.
Dwóch osobno.
Dobra. O, ma granatnik ten jajcarski. A to ja... No nie! Ty jajcarzu! Ma ten jak kill protection.
Wsiadaj, Wazzi, jedziemy tamtego.
Sekundowy. Dobra, mission complete.
Tak? A to dobijam chłopa.
Ale mnie wybiłeś.
Ten jest mój.
Lecimy z kolejnym questem Upoluj kurczaka. Jesteśmy teraz na farmie Steli. Dobra, polowałeś się ten drugi. Tutaj gdzieś się chowa.
W sianie. Czekaj. O.
Jest. Biedny kurak. Mission complete. I lecimy do następnego questa. No cześć kolego.
A widziałeś w ogóle ten nowy sklep?
Z kurczakami? Tak.
Nie, diamentowy Hans.
Diamentowego... Aha, tak, to widziałem.
Kurczę.
Diamentowego Hansa. Już nie mają co wymyślać.
To jest taki memiczny, nie? Prima Aprilis i te sprawy.
No. Coś ala Slenderman i tak dalej. O, jest headshotcik. Mission complete. Dobra, kolejnym questem, za którego się zabieram, jest zadaj obrażenia z pistoletu z odległości najwyżej 20 metrów. I co mam? I mam strzelbę. I kolejną strzelbę. No hello, kolego. Witam cię. Tylko nie traf mnie. Tylko mnie nie traf. Ten już zginął. Kolejny w strefie do mnie strzela. No podejdź.
To jest dosyć ciekawe.
O Jezu, u mnie chłop.
Idę. O, chowam się za drzewem.
Na...
Na poważnie. 500, 500. Mission complete. I zabieramy się za ostatniego questa, który polega na zlikwidowaniu Asa Przestworzy, Czarnobrodego lub Zenita, który znajduje się tutaj na stacji meteorologicznej. Dobra, Zenit. Gdzie się kryjesz? Nie zniszczył tych schodów.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!